Cześć i czuwaj! Chciałam dzisiaj podziękować wszystkim e, uczniom naszej szkoły i całej społeczności, która włączyła się w akcję Od dziecka dla dziecka, którą organizowaliśmy we współpracy ze szkołą oraz e, Bocheńskim Hufcem Związku Harcerstwa Polskiego. E, Udało nam się zebrać dwanaście kartonów artykułów, które zostały przekazane dla dzieci, które czekają w strefach nadgranicznych na transporty do nowych mieszkań i do nowych miejsc zakwaterowania. dwanaście kartonów pełnych kredek, farbek, maskotek, zabawek, klocków, pełne słodkości, słodyczy i wszystkiego, co ucieszyło dzieci. E, Paczki zostały odebrane w Bochni przez e, komendantkę hufca, która następnie zajęła się transportem ich i zostały odebrane przez hufiec Z H P Krosno. I już teraz e, od tygodnia dają radość dzieciakom na granicy. E, Chciałam bardzo podziękować też wszystkim harcerzom z naszej szkoły, którzy włączyli się do tej akcji e, i całej społeczności za to, że wyraziliście taką wielką sympatię, empatię wobec tych dzieci, które czekają na lepsze jutro. Czuwaj i do zobaczenia.